Cześć, tu Michał. Element układanki, który ma wpływ na Twoje powodzenie w branży DJ-skiej. Element, o którym chcę Ci dzisiaj opowiedzieć, nie tylko ma znaczący wpływ na Twoje powodzenie, czy też na Twój sukces w branży DJ-skiej, ale on ma wpływ również na Twoje życie codzienne, chociażby w kontaktach międzyludzkich, znacząco ułatwia załatwianie spraw wszelkiego rodzaju, a także funkcjonowanie na co dzień. Jak jedziesz chociażby autobusem, czy też tramwajem i jak patrzysz na ludzi, to z reguły ich miny są takie no nijakie, jakby nie do końca byli zadowoleni z tego, że żyją, z tego, że akurat znajdują się w tym autobusie. DJ jest w centrum uwagi, czyli podczas swoich wystąpień stoisz za konsoletą, to wiele oczu jest skierowanych w Twoją stronę, wielu ludzi patrzy w Twoją stronę. Dlatego to, jaki masz wyraz twarzy, znacząco wpływa na to, jak Ciebie ludzie odbierają. Jeśli człowiek nie uśmiecha się na co dzień lub też rzadko to robi, to grawitacja robi swoje i działa w ten sposób, że mięśnie twarzy opadają i masz taką twarz ponuraka, no takie wrażenie wręcz ludzie odnoszą, że jesteś no, nudnym człowiekiem. Dlatego jeśli chcesz zostać DJ-em i masz już swoje pierwsze wystąpienia, kontakt z publicznością, to miej zawsze uśmiech na twarzy. Także bądź zawsze uśmiechnięty mimo wszystko i pomimo wszystkiemu, nawet jeśli coś się tam wali lub nie idzie po twojej myśli. Grałem kiedyś imprezę sylwestrową i miałem tam mieszane towarzystwo, jeśli chodzi o średnią wieku. No i jak to bywa na takich imprezach, gdzie wielopokoleniowych, gdzie jest różna średnia wieku, no to młodzież chce muzykę współczesną, a starsze pokolenie chce muzykę z ich lat młodości. No i ciężko, żeby za każdym razem był pełen parkiet. Także jeśli grałem muzykę lat współczesnych, to się bawiła młodzież. Jeśli grałem muzykę lat minionych, to się bawiło powiedzmy starsze pokolenie. No i za każdym razem, gdy któreś z tych pokoleń się nie bawiło, to do mnie przychodziło i zwracało mi uwagę, jakąś tam słowną reprymendę na zasadzie puść coś dla nas, czyli jeśli bawiła się młodzież, to przychodził ktoś starszy i puść coś dla starszych, a nie grasz tylko dla młodzieży. W momencie, gdy grałem coś dla starszych, przychodziła młodzież, mówi zagraj coś fajnego dla młodych, a nie tam grasz tylko dla dziadków. No i całą noc miałem taką troszeczkę mieszankę nastroju, no i jeśli bym, wiesz, mocno się przeraził tym wszystkim, to bym całą imprezę miał ponurą twarz, ponurą minę, że na zasadzie nie podchodź, bo ugryzę. Ja mimo wszystko ciągle byłem uśmiechnięty i na koniec imprezy, mimo to, że tak często ci ludzie do mnie przychodzili, na przemian młodzież ze starszym pokoleniem, na koniec bili mi brawo, podziękowali i szef był zadowolony tak, że poszło kilka kolejnych poleceń z tej imprezy. I to nie chodzi tylko o taki, wiesz, sztuczny uśmiech wyuczony, ale o to, żebyś naturalnie był pogodnym człowiekiem, żebyś był na co dzień uśmiechniętym człowiekiem, żeby Nie wywoływało to tylko takiego sztucznego efektu, że ty robisz to na siłę lub też się z tym męczysz. No i z biegiem czasu, jeśli się nie będziesz uśmiechać, no to mięśnie twarzy się wyrabiają w ten sposób, że grawitacja działa, że opada ci naturalnie uśmiech w dół. Co robić w momencie, gdy już właśnie jesteś takim ponurakiem i chcesz to zmienić? Warto wtedy ćwiczyć uśmiech. Jak to robić? 10 minut dziennie uśmiechaj się. Na przykład jeśli jedziesz samochodem, w domu siedzisz, oglądasz telewizję, po prostu szczerz zęby. Szczery, szeroki uśmiech. Tak, że normalnie aż cię mają tutaj boleć mięśnie policzków, mięśnie twarzy i 10 minut z zegarkiem w ręku. Jeśli masz problem, żeby wytrzymać przez 10 minut, tak uśmiechniętym szeroko od ucha do ucha, zęby na wierzchu, to weź coś między zęby. Ja tutaj nie mam <laughs> nic pod ręką, bo jestem w górach, ale weź na przykład ołówek lub długopis i zaciśnij między zębami. I trzymaj tak przez 10 minut. Jeśli będziesz regularnie wykonywać to ćwiczenie, to naturalnie twój wyraz twarzy się poprawi. Będziesz sprawiać wrażenie osoby sympatycznej, uśmiechniętej, no i będziesz miał przyjazną aparycję. Także poza tym, że mocno ci to ułatwi w pracy DJ-a, no to tak jak mówię, w życiu codziennym, jeśli będziesz też nad wyraz uśmiechniętym człowiekiem, nawet jeśli ktoś ci tam, wiesz, zwraca jakąś uwagę, słowne reprymendy prawi, to i tak więcej załatwisz i więcej zdziałasz w życiu, aniżeli byś był ponurakiem i taką, wiesz, osobą <clears throat> nie podchodź, bo ugryzę. Dlatego warto być pogodnym człowiekiem i uśmiechać się zawsze na imprezie. Na tej imprezie sylwestrowej, co ci jeszcze opowiadałem, że tam miałem ciężki orzech do zgryzienia, bo było wielopokoleniowe towarzystwo, to jeszcze SMS-y dostawałem od dziewczyny, bo to była impreza, na której jej nie zabrałem ze sobą, no bo podjęliśmy decyzję, że ja jadę do pracy, ona idzie do znajomych, no i ja tam byłem po prostu sam. No to ona <laughs> jeszcze mi wypisywała wtedy SMS-y, no, że szkoda, że jesteśmy osobno, wiesz, jakieś tam niepotrzebne takie dyskusje, a ja miałem tak, poza tym, że walili mi się ci ludzie na głowę, co blok muzyczny to ktoś u mnie był, no bo wiesz, tak jak ci mówiłem, jak grałem dla młodzieży, to byli u mnie starsi, wiesz, zagraj coś dla nas, jak grałem dla starszych, to była młodzież, zagraj coś dla nas, nie dla starych tam rupieci. I tak w kółko. Telefon mi jeszcze non-stop brzęczał, bo SMS od dziewczyny, no i co, w tej sytuacji mógłbym rozpłakać się i do tych ludzi, do każdego, kto mi podchodzi, to odprawiać go z kwitkiem i wyzywać, no ale po co? Nic bym tym nie zyskał takim zachowaniem. A ja mimo to byłem uśmiechnięty, mimo że <laughs> wszystko nie przebiegało po mojej myśli, no bo dziewczyna mi wysyła SMS-y, ludzie ciągle przychodzą, narzekają, myślę sobie, beznadziejna impreza. Jednak mimo to, że byłem uśmiechnięty przez całą imprezę, to tak jak Ci powiedziałem, na koniec jeszcze otrzymałem brawa, polecenia, rekomendacje i ta impreza mimo wszystko skończyła się bardzo dobrze dla mnie. To między innymi dlatego właśnie, że byłem przez całą noc uśmiechnięty i ci ludzie nie odczuli tego i nie Nie wyczuli ode mnie, że ja, wiesz, jestem jakiś stremowany lub też coś idzie nie po mojej myśli, no bo po co im to wiedzieć? Dlatego jeśli masz ciężką imprezę lub też ciężki okres przechodzisz w momencie grania imprezy, to ludzi to nie interesuje. Tak jest, że każdy patrzy na czubek swojego nosa, a jeśli ty chcesz być DJ-em odnoszącym sukcesy, czy też dobrym DJ-em, to bądź zawsze uśmiechnięty, nawet jeśli ci się wszystko wali na głowę. Żeby mieć taką przyjazną aparycję właśnie twarzy, ćwicz uśmiech, czyli między zęby na przykład ołówek lub długopis, 10 minut dziennie i strzeż tak zęby przez 10 minut non-stop. Poprawi się Twój wyraz twarzy i będziesz mieć przyjazną aparycję. Także na ten moment dziękuję. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, cześć.